Witam wszystkich serdecznie. No co, mamy jeszcze 20 minut do końca dnia, 13 maja. To jest 19. doba mojej głodówki, całkowitej głodówki, przypominam, tylko na wodzie. Czasami piję kawę, teraz zacząłem jeszcze sobie tak tą kawkę solić troszeczkę, też kawę. Nie mogę powiedzieć, żeby to było za dobre. I nawet pomimo głodu, który gdzieś tam jest we mnie, no to tylko się już w zasadzie przyzwyczaiłem i nie stanowi on problemu, to taka chęć na jakieś tam poszukiwanie jakiegokolwiek smaku, nie? Innego niż woda, to ta sól nie sprawiła mi jakiejś przyjemności, ale na pewno uzupełnia potas fantastycznie i jakieś tam wszystkie minerały, <clears throat> które są w niej zawarte, więc warto, tak czy owak. Słuchajcie, dzisiaj o ironio pierwszy raz w ogóle podawałem cukier, więc ten cukier poranny to był 99. Myślałem, że będę miał niższy. Słuchajcie, 19 dni niejedzenia. Ja wstaję rano i mam 99 cukier. Na keto miewałem cukier, znaczy miewałem, przeważnie to było rano 76, 70. Teraz 99, no ale może doprowadziłem ten organizm do takiego stanu, że po prostu on tak jest jeszcze, no jeszcze walczy z tym, jeszcze jest na tyle zacukrzony, nie wiem. Śmieszne, ale niech to pozostanie, niech tak będzie, żeby potem pozostał taki ślad. 99 i nakręciłem z tego shorta, także nawet tam jak mierzę, więc można zobaczyć <clears throat> taki jeszcze półprzytomny rano. To była pierwsza rzecz, jaką zrobiłem, dosłownie tam, nie wiem, 15-20 minut po wstaniu. <clears throat> Więc nawet tego jeszcze efektu wysiłkowego, tak zwanego, nie powinno być widać, przepraszam. No, tak jak wspomniałem, jest za 20 12. Ja znowu, kurczę, jeszcze w polu jeszcze coś pracowałem. Ach, no i co do wagi dzisiaj. Słuchajcie, nic się nie zmieniło. Ja oczywiście nic nie zjadłem, jestem całkowicie w porządku, trzymam się. A dzisiaj waga 144 600, czyli o pół kilo większa niż wczoraj. I tak się zastanawiam, czy może ta waga, bo ja ją sobie codziennie kładę w tym samym miejscu, ale może coś tam z tą wagą, w sensie, no czasami wiem, że na ułożenie wagi też ma, znaczy na wagę, którą wskazuję, ma wpływ ułożenie jej. Może jakaś tam, nie wiem, inaczej na innym tam płytce parkietowej, jakaś coś tam, może kwestia baterii kończącej się.
Bo jakby nie wierzę, żebym mógł przecież przytyć, aczkolwiek wczoraj wąchałem zupę. A ja mam takie skłonności do tycia, moja siostra jak to usłyszała, to po prostu wybuchła śmiechem, bo ja przeżywałem takie rzeczy, słuchajcie, że niewiarygodne, że na przykład wstawałem rano kiedyś, na przykład ważyłem 150, jadłem kanapkę, po czym ważyłem 152 500. Kanapkę. Więc my z moją siostrą tak czasami jak o tym sobie opowiadamy, jakie mamy... Niby nie istnieje coś takiego jak skłonność do tycia, tylko to jest, wiadomo, kwestia tego właśnie, jak się człowiek sobą opiekuje. Ale no, nazwijmy to tak dla potrzeb tej rozmowy, że mamy takie skłonności do tycia, że jak powiedziała mojej siostrze, że nie wiem skąd te pół kilo więcej, no bo nie ma jak gdyby, no wiecie, żadnych fizycznych przesłanek do tego, żebym mógł przybrać nie jedząc przez kolejną dobę. Ale powiedziałem, ale być może dlatego, że powąchałem zupę, bo moja żona taką pyszną klopsową zupę robi. W ogóle okazuje się, że mało kto zna zupę klopsową. No to jest taka warzywna zupa z klopsami, normalnie z mięsa mielonego. To jest tak pyszne. Nie chcę nawet o tym opowiadać, że jak się moja żona zaczęła o tym mówić gdzieś tam w pracy, to tam i zgłaszają się do niej poszczególni koledzy, koleżanki, którym ona musi teraz robić tą zupę, żeby oni w ogóle czegoś takiego spróbowali, bo w ogóle mówią, jak to klopsowa, co to w ogóle jest? <laughs> Także fajnie, fajna sprawa. No i to tak, jak taka dygresja drobna. Natomiast <laughs> słuchajcie, nie wiem skąd to się wzięło. Zobaczymy jutro rano tą wagę. Ja myślę, że to jednak mógł być jakiś błąd związany z wagą albo z bateriami, które tam dość szybko w tej wadze się wyczerpują. I ona na końcu, kiedyś pamiętam, jak to zacząłem analizować, potrafiła świrować w jedną albo w drugą stronę, więc to jest albo to, albo to, więc jeszcze na wszelki wypadek może sobie zmienię baterię, bo chyba mam. I tyle. Aha, kroki. Dzisiaj powiem Wam, no niecałe 6000 kroków. To nie był dzień jakiś turbo, ale bardzo pracowity i mocno biurowy. I tak zrobiłem co mogłem, bo normalnie to by się skończyło pewnie na 1500 kroków, a jest blisko 6. Więc i tak jest dobrze. Także o, jeszcze Wam pokażę. Dostałem od mojej mamy taką maszynkę. To nie reklamuję absolutnie żadnej tu firmy, nawet ją zasłonię, żeby nie było. Ale taki zestawik całkowicie nowy i z paskami właśnie do cukru, także żebyście też, jeśli nie oglądacie shortów, to zobaczyli. Staram się tutaj taką wiarygodność podnosić, żeby za tymi moimi wypowiedziami też stało coś takiego konkretnego, żebyście wiedzieli. No, natomiast ja się czuję bardzo dobrze. Miałem 3-minutowy ból głowy rano.
Ale to taki krótki, dość intensywny, ale krótki, a tak to dopiero powiem Wam, jak jeśli śledzicie te dni, to nie wiem, w który to było dniu 12, 10, 9, jak grałem w kosza z synem, to dopiero teraz powiem Wam, że odpuszczają mi takie zakwasy. Po kolejnych tam, nie wiem, chyba 7, 8, 9 dniach od tego, kiedy grałem, to dzisiaj się taki czuję chyba prawdziwie pierwszy dzień wolny od takich pozostałości po tym koszu. No i fajnie, bo to jeszcze bardziej zwiększa komfort. No, także lecimy do przodu, to znaczy ja lecę, wy mi kibicujcie bardzo, o to proszę. I co? To w sumie wszystko, nie będę przedłużał, to ma być taka zawsze forma krótkiej relacji, a nie jakiegoś tutaj wykładu. Ja się i tak rozpędzam czasami niepotrzebnie. Mam takie tendencje <clears throat> do gadulstwa i popadania w dygresji od dygresji. Więc pozdrawiam Was wszystkich, pozdrawiam moją siostrę, pozdrawiam wszystkich subskrybentów. Dziękuję, że Was jest coraz więcej. To też jest takie fajne. Ja nie liczyłem, że ten kanał się będzie jakoś rozrastał. Wielokrotnie wspominałem, że nie po to to robię, ale tam się okazuje, że ludzie i piszecie i można sobie tam... Pozdrawiam Iwonę, która tam nas ogląda i wiem, że też bardzo podejmuje fajne kroki i takie no, dla niej bardzo ważne właśnie życiowo w zakresie tej przemiany i tego, żeby dobrze żyć, więc Iwona, trzymaj się, ja cały czas myślę i pamiętam o tobie, czego wyraz chciałem tutaj dać, żebyś nie myślała, że to jest takie puste. To gdzieś tam bardzo staram się myśleć pozytywnie o tym i chcę cię tak wesprzeć, także jak to obejrzysz, to też daj znać i powiedz, jak ci idzie, jak się w tym wszystkim czujesz, jak te twoje ta twoja przez ciebie droga obrana działa. Jestem bardzo ciekawy. Tak podpytywałem mojej mamy, ona jest biologiem, to tak mówiła i też dobrze naprawdę od lat wielu, już paru dekad naprawdę zajmuje się tymi sprawami żywieniowymi i mówiła, że tą drogę, którą obrałeś, to może być skuteczne i może być dobre i to jest takie... Oczywiście trzeba dbać o kwestię tych jakości tego, co tam sobie po tych 3 dniach czym się żywisz, że tak powiem, no bo to jest forma, jak rozumiem, tam płynna, ale to też musi być dobre, ale to na pewno wszystko wiesz i jak gdyby tutaj ja nie jestem po to, żeby ci to mówić, tylko jestem bardzo ciekawy po prostu, jak ci Jak ci po prostu idzie, to i jak się czujesz i cieszę się, że już po tych paru dniach odczułaś taką różnicę i taki też skok wagi, bo to świetna informacja i na pewno niesamowicie zachęca. Także trzymam kciuki. Trzymam kciuki, a ich nie trzymam. Tak się trzyma kciuki. O. Dobra, trzymam kciuki. Pozdrawiam. Do usłyszenia i zobaczenia, chociaż ja to was nie widzę, ale może kiedyś, może się spotkamy po jakimś takim cyklu z kimś gdzieś, tak, nawet zdalnie coś sobie zrobimy, nie wiem. Taki pomysł rzucam w eter, może takie podsumowanko wspólne, jakiś taki piknik online'owy. <laughs> Pozdrawiam, trzymajcie się. Hej!